Witajcie, poszukiwacze prawdy, miłośnicy dawnych szeptów i strażnicy zapomnianych tradycji. Wkroczcie ze mną w świat, gdzie czas zaciera granice między jawą a snem, a każdy dzień niesie ze sobą echa wiekowych wierzeń. Dziś zanurkujemy w głębiny dziewiątego września, daty, która w kalendarzu chrześcijańskim i ludowym splata się w niezwykły węzeł. To dzień, w którym natura zaczyna szeptać o zbliżającej się jesieni, a ludzkie serca otwierają się na subtelne znaki, niosące przesłania od losu. Dziewiąty dzień września to czas przejścia, moment, gdy letnia beztroska ustępuje miejsca jesiennej zadumie. W naszej polskiej tradycji nie znajdziemy dla niego jednej dominującej nazwy, jak dla wielkich świąt. Zamiast tego to data, w której kumulują się echa minionych zbiorów i antycypacja nadchodzącego chłodu. Nazwijmy go zatem Dniem Szeptów i Ukrytych Znaków, bo to właśnie wtedy uważni obserwatorzy mogli usłyszeć ciche rady przodków i dostrzec subtelne ostrzeżenia natury. To dzień, gdy zasłona między światami staje się cieńsza, a prawda leży ukryta w drobiazgach. W religijnym i duchowym kontekście dziewiątego września poświęcony jest świętemu Piotrowi Klawerowi, jezuicie z Hiszpanii, który zasłynął jako apostoł niewolników. Jego życie było świadectwem bezgranicznej miłości i poświęcenia najbardziej potrzebującym. W tym dniu Kościół przypomina nam o wartościach miłosierdzia, współczucia i służby drugiemu człowiekowi. Choć postać świętego Klawera jest głęboko osadzona w chrześcijaństwie, jego duchowe przesłanie idealnie wplata się w ludowe wierzenia tego dnia. Dawniej ludzie szukający harmonii i pomyślności mogli w tym dniu zwracać się z prośbami o zdrowie, zwłaszcza dla tych, którzy cierpieli, o ochronę przed nieszczęściami, o sprawiedliwość i o zdolność dostrzegania potrzeb innych. Wierzenia ludowe często adaptowały i przeplatały się z naukami kościelnymi, tworząc unikalną mozaikę. Dzień ten mógł być postrzegany jako okazja do cichej refleksji nad własnym postępowaniem i do symbolicznego oczyszczenia serca, zanim nadejdą długie i mroczne noce jesieni i zimy. Pragnienie dobra, miłosierdzia i sprawiedliwości, które uosabiał święty, stawało się drogowskazem dla tych, którzy chcieli zaprosić do swego życia harmonię i pomyślność. Historia Piotra Klawera to opowieść, która porusza najgłębsze struny ludzkiej duszy. Urodzony w tysiąc pięćset osiemdziesiątym roku w Hiszpanii, w zamożnej rodzinie, Piotr mógł wybrać życie w dostatku i spokoju. Jednak jego serce zapłonęło inną pasją. Już jako młody jezuita, głęboko wstrząśnięty opowieściami o niewyobrażalnym cierpieniu afrykańskich niewolników transportowanych do Nowego Świata, poczuł nieodpartą potrzebę działania. W tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym roku wyruszył do Kolumbii, do Kartageny, głównego portu, do którego przybywały statki z żywym towarem z Afryki. Wyobraźcie sobie ten widok. Zatoka pełna okrętów, z których wyładowywano ludzi, wyczerpanych, chorych, przerażonych, często na skraju życia i śmierci po miesiącach niewolniczej podróży.
Smród, brud, rozpacz to była jego codzienność. Piotr Klawer nie czekał, aż niewolnicy zostaną sprzedani na targach. Schodził do ich cuchnących ładowni, gdy tylko statek przybijał do brzegu. Witał ich z niezwykłą czułością i szacunkiem, oferując im to, co najważniejsze – poczucie człowieczeństwa. Zapewniał im wodę, jedzenie, leki, uczył ich katechizmu, a nade wszystko chrzcił. Mówił do nich w ich ojczystych językach, które specjalnie studiował, a gdy to było niemożliwe, używał języka serca, gestów i spojrzeń pełnych miłości. Przez blisko czterdzieści lat swojego życia, aż do śmierci w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku, Piotr Klawer stał się niewolnikiem niewolników, jak sam siebie nazywał. Szacuje się, że ochrzcił ponad trzysta tysięcy ludzi, choć nie chodziło mu tylko o chrzest. Był dla nich ojcem, lekarzem, spowiednikiem, obrońcą. Bronił ich przed okrutnymi właścicielami, uczył ich godności, przypominał o wartości każdego życia. Jego postać, choć otoczona nimbem świętości, jest przede wszystkim symbolem heroicznej empatii i odwagi w obliczu nieludzkiego cierpienia. Jego historia przypomina nam, że prawdziwa siła tkwi w miłości i służbie, a nawet w najmroczniejszych czasach światło ludzkiej dobroci może rozproszyć ciemność. Informacyjny blok Znaki Sudby. Narodowe przesądy. dziewiątego września to dzień, w którym natura zaczyna dawać wyraźne sygnały o nadchodzących zmianach. Nasi przodkowie, żyjący w ścisłej symbiozie z otoczeniem, nauczyli się odczytywać te szepty losu, pogodowe i urodzajne. Jeśli dziewiątego września niebo jest czyste i słońce mocno grzeje, to babie lato długo nas cieszyć będzie. Ciepły i słoneczny dzień zwiastował długie, złote dni jesieni, co było niezwykle ważne dla dokończenia prac polowych i suszenia ostatnich zbiorów. Gdy deszcz dziś pada, zima szybko zawita i mrozem dokuczać będzie. Wilgotna aura była postrzegana jako zapowiedź wczesnych przymrozków i ostrej zimy, co mobilizowało do przyspieszonych przygotowań. Wczesne odloty gęsi na południe to znak, że zima już w drodze i ostro pokaże swe rogi. Ptaki jako istoty czujące zmiany w naturze były uważane za żywe barometry. Ich pośpieszna podróż zwiastowała nagłe i surowe nadejście chłodu. Obfitość pajęczyn, zwłaszcza dużych i gęstych, wróży długie i pogodne jesienne dni. Pająki misternie tkające swoje sieci były symbolem stabilności i zapowiedzią spokojnej pogody, idealnej do jesiennych spacerów i leśnych zbiorów. Jeśli na dębach liście jeszcze zielone, zima będzie łagodna i śniegu mało napada. Zielone dęby symbolizowały żywotność i siłę natury, sugerując, że zima nie będzie zbyt surowa i nie zabierze zbyt wiele energii. Bytowe i pieniężne. Znaleźć dziś monetę to znak na nieoczekiwany przypływ gotówki lub pozytywne rozwiązanie finansowych problemów. Metal symbolizujący bogactwo niesiony przez los był postrzegany jako szczęśliwa wróżba.
Utracić coś cennego, choćby drobiazg, może zwiastować niewielką, lecz irytującą stratę materialną lub finansowy przestój. To ostrzeżenie przed niefrasobliwością w zarządzaniu swoimi dobrami. Nagle otwarte okno przez podmuch wiatru to zapowiedź ważnych wieści, które wkrótce nadejdą z daleka. Wiatr, niosący ze sobą energię i informacje, był medium między światami. Kto dziś trzy razy kichnie, ten przez miesiąc cieszyć się będzie dobrym zdrowiem. Kichnięcie jak, jako wyzwolenie energii było interpretowane jako oczyszczenie i umocnienie organizmu. Sny w tę noc. Sny z dziewiątego września miały szczególne znaczenie, często odsłaniając ukryte prawdy o naszym wewnętrznym świecie i zapowiadając przyszłe wydarzenia. Woda. Czysta, przejrzysta woda symbolizowała jasność umysłu, oczyszczenie i pomyślność. To znak, że twoje intencje są szlachetne, a droga do celu jest wolna od przeszkód. Może także oznaczać uzdrowienie lub odnalezienie wewnętrznego spokoju. Mętna, brudna woda ostrzegała przed kłopotami, nieporozumieniami lub chorobą. To sygnał, by przyjrzeć się swojemu otoczeniu i relacjom, gdyż coś może zakłócać twoją równowagę. Czas na refleksję i ostrożność. Zwierzęta. Zwierzęta domowe, pies, kot, symbolizowały lojalność, domowe ognisko i bezpieczeństwo. Widzieć je we śnie oznaczało umocnienie więzi rodzinnych lub znalezienie prawdziwego przyjaciela. Dzikie zwierzęta, wilk, lis, niedźwiedź, mogły oznaczać wyzwania, nieujarzmione instynkty lub ludzi, którzy niekoniecznie życzą nam dobrze. Ważne było, jak czułeś się w ich obecności. Strach czy akceptacja wskazywały na twoje podejście do problemów. Drzewa. Darzoną. Drzewa pełne zielonych liści i owoców zwiastowały wzrost, obfitość i powodzenie w przedsięwzięciach. To symbol płodności, zdrowia i sukcesu, a także silnych korzeni i poczucia przynależności. Nagie, uschnięte drzewa mogły być znakiem straty, osłabienia lub smutku. To sygnał, by zadbać o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne, a także być gotowym na pewne zakończenia. Latanie. Sen o lataniu symbolizował wolność, aspiracje, zdolność do pokonywania przeszkód i osiągania celów. Im wyżej i swobodniej latałeś, tym większe były twoje szanse na sukces i poczucie spełnienia. Upadek. Sen o upadku często odzwierciedlał lęki, poczucie utraty kontroli nad życiem lub obawy przed porażką. To sygnał, by zmierzyć się ze swoimi obawami i poszukać wsparcia. Rodzeni w ten dzień. Osoby urodzone dziewiątego września często są obdarzone niezwykłą empatią i głębokim poczuciem sprawiedliwości. Mają silną intuicję, która pomaga im odczytywać niewypowiedziane emocje innych. Są to często dusze wrażliwe, ale jednocześnie niezwykle odporne i zdeterminowane w dążeniu do swoich celów. Podobnie jak święty Piotr Klawer, często czują silne powołanie do pomagania innym, a ich życie może być naznaczone służbą. Są lojalni, pracowici i mają zdolność do głębokiej refleksji. Bywają jednak skryci, czasem potrzebują czasu, by otworzyć się na innych i bardzo cenią sobie spokój i harmonię.
Ich wewnętrzny kompas moralny jest silny, co sprawia, że są wiarygodnymi przyjaciółmi i partnerami. Imieniny. Tego dnia imieniny obchodzą Piotr, Sergiusz, Gordian. Szczególnie wyróżnijmy imię Piotr. Piotr, imię oznaczające skałę, symbolizuje siłę, niezłomność i głęboką wiarę. Osoby o tym imieniu często są liderami, mają silną wolę i są wiernymi przyjaciółmi, na których zawsze można polegać. Ich niezłomność w dążeniu do celu i etyczne podejście do życia sprawiają, że są szanowanymi członkami społeczności. Dobieram tradycje i rytuały, co należy robić? dziewiątego września to idealny moment, by aktywnie uczestniczyć w rytuałach, które umacniają więź z naturą, oczyszczają przestrzeń i umysł oraz zapraszają do życia pomyślność. jeden. Rytuał oczyszczenia domu od jesiennych cieni. Cel. Oczyścić dom z nagromadzonej negatywnej energii, przygotować go na długie jesienne i zimowe wieczory, zaprosić spokój i harmonię. Co będzie potrzebne? Suszone zioła oczyszczające, takie jak szałwia, lawenda lub rozmaryn, możesz zebrać je z własnego ogrodu lub kupić w sklepie zielarskim. Mała, odporna na ciepło miseczka, świeca z naturalnego wosku, najlepiej biała lub jasna, sól morska lub kamienna. Kiedy i jak przeprowadzić? Rytuał najlepiej wykonać w godzinach porannych, gdy słońce zaczyna wschodzić, lub wczesnym popołudniem, gdy jego energia jest najsilniejsza. jeden. Otwórz wszystkie okna w domu, by umożliwić swobodny przepływ powietrza i ucieczkę starych energii. dwa. Zapal świecę i umieść ją w bezpiecznym miejscu. Świeca symbolizuje światło i intencje. Trzecie. Podpal pęczek ziół w miseczce, pozwalając, by dym unosił się w powietrzu. Szałwia jest znana z potężnych właściwości oczyszczających. Lawenda wprowadza spokój, a rozmaryn chroni. cztery. Przejdź przez wszystkie pomieszczenia w domu, zaczynając od drzwi wejściowych i poruszając się zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Pozwól dymowi dotrzeć do każdego kąta, jednocześnie powtarzając cicho na przykład: oczyszczam ten dom z wszelkich negatywności, zapraszam tu spokój, miłość i światło. Niech wszelkie cienie ustąpią miejsca radości i pomyślności. pięć. W każdym rogu pomieszczenia, a także przy oknach i drzwiach rozsyp szczyptę soli, która jest silnym absorbentem i chroni przed złą energią. sześć. Po zakończeniu rytuału zgaś świecę, nie zdmuchuj jej, by nie zdmuchnąć intencji, użyj zgaszacza lub palców i wyrzuć popiół z ziół poza domem, najlepiej na wiatr, by symbolicznie odesłać złe energie. dwa. Rytuał szeptanie życzeń do wody pod księżycem. Cel. Wzmocnienie intencji, manifestacja pragnień, zwłaszcza tych dotyczących zdrowia, wewnętrznego spokoju i harmonii. Woda jako nośnik energii ma pomóc przenieść te życzenia do wszechświata. Co będzie potrzebne? Szklanka czystej, źródlanej wody lub filtrowanej. Ciche, spokojne miejsce, najlepiej z widokiem na księżyc, jeśli to możliwe.
Kiedy i jak przeprowadzić? Rytuał najlepiej wykonać wieczorem, po zachodzie słońca, gdy energia dnia ustępuje miejsca energii nocy i księżyca. jeden. Napełnij szklankę wodą, usiądź w spokojnym miejscu, gdzie nikt ci nie będzie przeszkadzał. dwa. Skup się na swoim pragnieniu. Zamknij oczy, wizualizuj, jak twoje życzenie już się spełniło, czując radość i wdzięczność. trzy. Trzymaj szklankę wody w dłoniach, a następnie pochyl się i szepnij do wody swoje życzenie. Woda ma właściwości zapamiętywania intencji. Mów jasno i z przekonaniem, na przykład niech ta woda przyjmie moją prośbę o konkretne życzenie, na przykład zdrowie dla bliskiej osoby, spokój w sercu, jasność umysłu. Niech moje słowa niosą się z jej energią i manifestują w moim życiu. cztery. Następnie wypij powoli wodę, czując, jak energia twojego życzenia wnika w ciebie i staje się częścią twojej istoty. Możesz też skropić wodą rośliny w domu, symbolizując wzrost i rozwój twoich intencji. pięć. Podziękuj wodzie i wszechświatu za wysłuchanie. trzy. Rytuał poświęcenie ostatnich zbiorów i chleba. Cel. Wyrażenie wdzięczności za dary natury, zapewnienie płodności i obfitości w przyszłym roku, symboliczne zamknięcie cyklu zbiorów. Co będzie potrzebne? Kilka ostatnich owoców lub warzyw z ogrodu, jabłka, gruszki, śliwki, marchew, mały bochenek świeżego chleba lub kilka kromek. Kiedy i jak przeprowadzić? Rytuał można wykonać w ciągu dnia, w miejscu, gdzie zazwyczaj spożywasz posiłki, lub na specjalnie przygotowanym małym ołtarzyku na parapecie. Jedna ułóż zebrane owoce, warzywa i chleb w estetyczny sposób na stole lub parapecie. Dwie. Zapal małą świecę obok nich. Trzy. Zacznij cicho dziękować za wszystko, co otrzymałeś od natury w tym roku. Dziękuję Ci, Matko Ziemio, za obfitość, którą nas obdarzyłaś. Dziękuję za słońce, deszcz i każdą kroplę rosy, która pozwoliła tym owocom rosnąć. Niech ta wdzięczność powróci do Ciebie i zapewni nam pomyślność w nadchodzącym cyklu. cztery. Po chwili refleksji zgaś świecę. Podziel chleb i owoce z bliskimi, symbolicznie dzieląc się błogosławieństwem i obfitością. Spożycie tych poświęconych darów ma na celu wchłonięcie ich pozytywnej energii. Kulinarne tradycje dnia. W dniu szeptów i ukrytych znaków stół powinien być obfity, ale prosty, celebrujący ostatnie dary lata i pierwsze oznaki jesieni. Królowały potrawy z jabłek, aromatyczna szarlotka z cynamonem, pieczone jabłka z miodem i orzechami, czy delikatne placki jabłkowe. Jabłka, symbol wiedzy i życia, są w tym okresie szczególnie cenne. Na stołach pojawiały się także grzyby, duszone w sosach, zupy grzybowe zbierane w leśnych ostępach, które symbolizowały połączenie z ziemią.
Ziemniaki, buraki, marchew, warzywa korzeniowe, które przechowuje się na zimę, były podstawą sycących gulaszy i zup, niosąc ze sobą energię ziemi. W tym dniu ważne było dzielenie się jedzeniem, zwłaszcza z potrzebującymi, co było echem nauczania świętego Piotra Klawera i zapewniało błogosławieństwo. Każdy posiłek powinien być chwilą celebrowania wspólnoty i wdzięczności. Główne zakazy dnia, co nie można robić. Istnieją pewne działania, które dziewiątego września były surowo zabronione, ponieważ według dawnych wierzeń mogły sprowadzić nieszczęście, odwrócić dobry los lub zaprosić do życia negatywne energie bytowe i domowe. Nie sprzątać po zachodzie słońca. Zamiatanie podłogi czy wynoszenie śmieci po zmroku było postrzegane jako wymiatanie szczęścia i dobrobytu z domu. Uważano, że wraz z brudem możesz wyrzucić z siebie pozytywną energię, a nocą, gdy granice światów się zacierają, ryzykujesz zaproszenie do domu niechcianych duchów lub pecha. Należy zakończyć wszelkie porządki przed zmierzchem. Nie zostawiać na noc otwartych drzwi ani okien. Otwarte wejścia po zmroku były postrzegane jako zaproszenie dla złych duchów, pecha lub chorób do wkroczenia w domostwo. Była to także symboliczna otwartość na nieszczęście, która mogła doprowadzić do utraty bezpieczeństwa i spokoju domowników. Nie patrzeć w lustro po zmroku. Według dawnych wierzeń lustra po zachodzie słońca stawały się portalami do innych wymiarów. Patrzenie w nie mogło przyciągnąć złe duchy, odbić negatywną energię z powrotem na patrzącego lub sprowadzić pecha. Należy unikać przeglądania się w lustrach aż do świtu. Nie kłócić się i nie podnosić głosu w domu. Słowa mają moc. Kłótnie i negatywne emocje tworzyły złą aurę w domu, która mogła utrzymywać się przez długi czas, przyciągając niezgodę i nieszczęście do rodziny. W tym dniu szczególnie ważne było utrzymywanie spokoju i harmonii. Finansowe i materialne. Nie pożyczać ani nie brać pieniędzy na dług. Uważano, że pożyczanie pieniędzy w ten dzień może doprowadzić do utraty własnego dobrobytu i zaciągnięcia energetycznego długu, który ciężko będzie spłacić. Jeśli musisz kogoś wesprzeć, zrób to w inny sposób niż bezpośrednie pożyczanie gotówki. Nie rozpoczynać nowych, ryzykownych przedsięwzięć finansowych ani biznesowych. dziewiątego września to dzień refleksji i utrwalania, nie zaś gwałtownych zmian. Rozpoczynanie czegoś nowego, zwłaszcza z dużym ryzykiem, mogło skończyć się niepowodzeniem i stratą, gdyż energie dnia nie sprzyjały śmiałym, niepewnym początkom. Społeczne i osobiste. Nie odmawiać pomocy potrzebującym. W duchu świętego Piotra Klawera odmowa wsparcia osobie w potrzebie, zwłaszcza chorej, starszej czy biednej, mogła odwrócić los od pomagającego. Uważano, że dobro wraca, ale zaniechanie go w tym dniu mogło sprowadzić pecha na siebie.
Nie plotkować i nie szerzyć nieprawdziwych informacji. Słowa mają moc kreowania rzeczywistości. Plotkowanie i oszczerstwa mogły sprowadzić na plotkującego nieszczęście, a nawet sprawić, że karta odwróci się przeciwko niemu, a sam stanie się ofiarą podobnych intryg. Należy mówić prawdę lub milczeć. Nie obcinać włosów. Włosy były postrzegane jako antena do wszechświata, magazynująca siłę życiową i energię osobistą. Obcięcie ich w tym dniu mogło osłabić energię, sprowadzić chorobę lub utratę witalności. Nie wolno ignorować snów z tej nocy. Sny w dniu szeptów i ukrytych znaków niosły ze sobą ważne przesłania. Ich zignorowanie lub niedocenienie mogło doprowadzić do przegapienia ważnego ostrzeżenia lub niewykorzystania szansy na rozwój. Pamiętajcie, że te zakazy, choć brzmią jak surowe reguły, były dla naszych przodków drogowskazami, które miały pomóc im żyć w zgodzie z naturą i wszechświatem, unikając nieszczęść i zapraszając do życia pomyślność. Zamykamy dziś ten rozdział, ale nie zapominajmy o szeptach, które usłyszeliśmy. Niech dziewiątego września, Dzień Szeptów i Ukrytych Znaków, będzie dla Was czasem głębokiej refleksji, uważności na otoczenie i pielęgnowania dobra w sercu. Do zobaczenia w kolejnej podróży po zakamarkach ludzkiej wiary i magii. Niechaj tajemnica pozostanie z Wami aż do następnego spotkania.